Długo wyczekiwana przebudowa drogi Gościno-Gościno Dwór jest coraz bliżej. Chodzi o odcinek około kilometra od ronda zlokalizowanego przy ulicy czwartej Dywizji Wojska Polskiego w Gościnie do szkoły i pętli autobusowej.
Ta droga, ta inwestycja ma swoją historię, bo zabiegaliśmy od nią, o nią od jakiegoś czasu i pierwotnie byliśmy na liście rezerwowej. E, oczywiście zarówno burmistrzowi miasta Gościno, który tutaj siedzi z nami, pan Marcin Pawlak, bardzo zależało na tej inwestycji, nam również. W połowie roku dowiedzieliśmy się, że w związku z rozstrzygnięciami przetargowymi jest szansa, że w tej rezerwie doczekamy się uzupełnienia dotacji z Funduszu Dróg i pod koniec roku praktycznie dowiedzieliśmy się, że mamy pełne finansowanie. A jeszcze większą radość nam przyniósł sam przetarg. Mieliśmy przeznaczone na tę inwestycję sześć milionów złotych, a przetarg został rozstrzygnięty za kwotę dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy.
A dzisiaj podpisano umowę na wykonanie rozbudowy drogi. Ale swój udział w tym przedsięwzięciu ma także gmina Gościno, która dołożyła do inwestycji pięćset tysięcy złotych.
To pokaz partnerstwa. Wiemy, że te środki, które mamy obecnie, są bardzo mocno okrojone i tych inwestycji związanych z uczestnictwem w różnych programach jest na razie, na razie podkreślam, dużo mniej niż w poprzednich latach. I staramy się jako zarząd powiatu rozmawiać z włodarzami gmin, w tym przypadku z panem Marcinem Pawlakiem, który zobowiązał, zobowiązał się wesprzeć tą inwestycję kwotą pięciuset tysięcy złotych.
Bardzo dobry dzień dla powiatu, dobry dzień dla uczniów i społeczności szkolnej Zespołu Szkół imienia Macieja Rataja w Gościnie, ale przede wszystkim dla mnie osobiście jest to bardzo dobry dzień z perspektywy, z perspektywy mieszkańca gminy Gościno. Nic tak nie boli i nic tak nie wpływa na to, jak się czujemy komfortowo w nas- naszej społeczności, jak infrastruktura, z której korzystamy na co dzień, komunikując się ze szkołą, komunikując się z ośrodkiem zdrowia, komunikując się z miastem Gościno i dalej z miastem Kołobrzeg, więc te właśnie inwestycje drogowe myślę, że wszystkich samorządowców cieszą najbardziej.
Wykonawcą zadania jest firma Strabag. Termin realizacji to dwieście dni od dnia podpisania umowy, co oznacza, że inwestycja powinna zakończyć się w czerwcu. W zakresie objętym rozbudową jezdnia zostanie poszerzona do sześciu metrów, wybudowana droga dla pieszych i rowerów oraz zatoki postojowe i przystanki autobusowe. Istniejące elementy odwodnienia zostaną oczyszczone i odwodnione oraz zostanie wykonane nowe oznakowanie pionowe i poziome. Całość konferencji nadamy po wydarzeniach dnia.